Rozpoczynamy celebrację świąt, świąt Wielkiej Nocy, Triduum Paschalnego. Są trzy miejsca, gdzie celebrujemy te święta. Pierwszym miejscem jest własne serce, własna dusza. To się dzieje tutaj. Drugim miejscem jest świątynia, kościół albo kaplica, którą teraz nawiedzamy. To w kaplicach i świątyniach odbywać będą się liturgie. I wreszcie trzecim miejscem celebracji jest własny dom, bo tam spotkaniu się, spotkamy się przy śniadaniu wielkanocnym, zapalimy świece, popatrzymy na paschalnego baranka. Rozpoczynamy od Wielkiego Czwartku. Gdyby nie było tamtego pierwszego Wielkiego Czwartku dawno, dawno temu, nie byłoby adoracji, nie byłoby Komunii Świętej, a ta kaplica nie byłaby kaplicą, ale jakimś biurem albo pokojem mieszkalnym. Nie byłoby tu księży, tylko zwykli mężczyźni. To w Wielki Czwartek tak wiele się zaczęło. Dlatego dla celebracji tego Wielkiego Czwartku i tych świąt wznosimy najpiękniejsze budowle, ozdobione przez największych artystów. Nie żałujemy pieniędzy, bo tu jest dom Boga. Przygotowujemy najpiękniejsze śpiewy i szaty, przynosimy kwiaty, najcenniejsze kadzidło. Oświetlamy świątynię, aby sprawując Eucharystię, móc wejść w świat piękna, w świat, którym jest niebo. To tu niebo dotyka ziemi naszych serc. Niebo się zniża i staje naszym udziałem. Co można zaczerpnąć dla siebie z tego święta Wielkiego Czwartku? Najpierw zwróćmy uwagę na gesty Pana Jezusa. Przypomniała o tym dzisiejsza Ewangelia. Chrystus umywa nogi i wzywa, abyśmy sobie nawzajem umywali nogi. Ma to miejsce często w rodzinie, kiedy umywa się nogi starszym rodzicom, dzieciom, także w pracy, na przykład w szpitalach, we wspólnotach, gdzie są starsze osoby, już same sobie nie potrafią umyć nóg.
Czego nas uczy Pan Jezus przez to? Słowa są tu za słabe, zostaje tylko przykład. My na przykładach uczymy się w życiu tego, co jest dobre i tego, co jest złe. Aby dziecko umiało zawiązać bucik, trzeba mu najpierw to pokazać. Nie wystarczy tłumaczenie. Aby umiało czytelnie napisać litery, trzeba mu to pokazać. Tak jest z tysiącami drobiazgów. To przykład rodziców jest drogą do samodzielności dzieci. I to przez przykład z serca do serca sączy się dobro, ale tą samą drogą złego przykładu z serca do serca człowieka może się sączyć zło. Przykład przeklinania, papierosa w ustach, ręki, która sięga po butelkę, przykład kłamstwa, kradzieży. Takie przykłady potęgują zło. I przez świat płyną dwa strumienie, strumień dobrego przykładu i strumień złego przykładu. Ale te przykłady płyną nie tylko przez świat, ale przez ludzkie serce. Wody dobrego przykładu ubogacają serce i świat, a wody złego przykładu, zgorszenia, niszczą serce i świat. Pan Jezus wzywa, byśmy dawali dobry przykład. Gest umywania nóg. Dlaczego Bóg umywa ludziom nogi? Uczył nas w Starym Testamencie groźnymi słowami. Na Synaju uczył przez proroków, także przez mocne kazania i upomnienia Pana Jezusa, kiedy mówił biada. Ale te wszystkie słowa nie da się w jakiś sposób użyć, żeby pokazać, co to jest miłość. Potęgi i piękna miłości nie da się objawić przy pomocy słowa. Jak mąż kocha żonę, to samo słowo kocham cię, Kasiu, niewiele daje. Musi być konkretny przykład. I miłość objawia się czynem. I to robi Pan Jezus. Ubiera się w świąteczny strój, opasuje się prześcieradłem, sam nalewa wody do miednicy, sam umywa nogi i sam wyciera te nogi. Bóg jako sługa wszystko robi sam.
Umiłowawszy swoich na świecie, do końca ich umiłował, pisze święty Jan. Co to znaczy do końca? To znaczy do śmierci? Nie, nie tylko do śmierci. To znaczy tak, że już bardziej nie mógł umiłować. Dał wszystko, aby objawić miłość. Wykorzystał wszystkie możliwości. Uczynił wszystko, na co go było stać, bo prawdziwa miłość jest zawsze do końca. Zawsze. Jeśli gaśnie przed śmiercią, a wcześniej aniżeli umiera człowiek, jeżeli nie wyczerpuje wszystkich możliwości objawienia miłości, nie jest prawdziwą miłością. Prawdziwa miłość jest zawsze do końca. Dlatego święty Paweł powie, że wszystko się liczy, ale tylko miłość się nie kończy. W dniu dzisiejszym dziękujemy za ustanowienie sakramentu kapłaństwa. Dziękujemy za kapłanów. To przedziwne powołanie. Jest tutaj czterech księży. Każdy z nas wie, że to dar z nieba. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. Gdyby Pan Jezus był obecny z nami pod postacią diamentu, którego trwałość jest prawie niezniszczalna, nie byłoby potrzeby ustanowienia sakramentu kapłaństwa. Tu byłby diament, do tego skarbu pilnowania wystarczyłaby policja, straż miejska, jakiś mini monitoring. Ale Chrystus wybrał ucztę i wybrał chleb. Chce wciąż na nowo zastawiać stół. Dlatego wybiera dwunastu i daje im udział w swoim kapłaństwie. Nie dało się dawno temu zgromadzić tyle chleba, żeby ten chleb nie zczerstwiał i by go starczyło do końca świata dla wszystkich ludzi. A zatem kapłaństwo jest darem dla innych. Jest to posługa ubogacania wierzących, karmienia ich pokarmem nieśmiertelności. My jesteśmy księżmi i dobrze wiemy, że kapłaństwo, które mamy, nie jest dla nas, jest dla innych. Kiedy rozgrzeszamy, kiedy sprawujemy mszę świętą, kiedy namaszczamy chorych, głosimy kazania, Pan Bóg się nami posługuje, a sami jak wszyscy. Drogi do świętości musimy szukać na kolanach, spowiadając się u innych księży, na modlitwie, pokutując, pracując nad sobą. Taka jest nasza droga.
To znamienne, że dar kapłaństwa nie zależy od osobistych walorów kandydata do święceń. Nie liczą się ani zdolności intelektualne, ani stopień kultury, ani poziom życia moralnego, ani nawet poziom życia religijnego. To na pierwszy rzut oka jest szokujące. Ludzie stawiają kapłanom wysokie wymagania i mają rację. W imię zasady, skoro szafujesz tak nieprawdopodobnie wielkim bogactwem ducha, skoro rozdajesz je innym, skoro każdego dnia w dłoniach twoich jest Chrystus, a w tobie gości Jego miłość, miłość, to powinieneś być o tyle większym świętym, o ile częściej ze świętym świętych przestajesz. Takie jest wymaganie ludzi i po ludzku biorąc jest ono słuszne. Wszystko wskazuje na to, że to według tej miary Pan Bóg będzie sądził każdego z nas, kapłanów. Jest to prosta konsekwencja odpowiedzialności, której Bóg oczekuje od każdego człowieka. Ale skutek sakramentów świętych nie zależy zupełnie od świętości kapłana. Czy nas rozgrzesza papież, czy przeciętny wikary, czy podaje nam komunię świętą, to nie ma wpływu na moc tego sakramentu. To jest zawsze coś najświętszego. Nawet niewierzący kapłan rozdaje pełnię łask, sprawując Eucharystię. To jest szokujące, że Chrystus tak bardzo zaufał kapłańskim rękom, że siebie wydał w te ręce, nie patrząc na to, czy one są czyste, bo nawet brudne kapłańskie ręce przekażą idealnie czystego Chrystusa. Nigdy go nie zbrudzą. Tajemnica to wielka, bardzo wielka. Zawód się wybiera, a kapłaństwo jest powołaniem. Na powołanie się odpowiada. Zawód można zmienić. Powołania się nie zmieni. Nieraz można pytać, no po co nam księża do rozgrzeszania? Moglibyśmy się spowiadać przed krzyżem, przed wizerunkiem Matki Bożej, przed świętym Michałem Archaniołem. Ale Pan Bóg chce, abyśmy otrzymali pieczątkę miłosierdzia i ksiądz ją przykłada, odpuszczając nam w imieniu Chrystusa nasze grzechy. I wreszcie trzeci punkt tej wielkoczwartkowej homilii to jest obecność Pana Jezusa pod postacią chleba.
Są w życiu dwie miłości. Jedna egoistyczna, a druga ofiarna. Jedna żarłoczna, zjada wszystko i wszystkich. Szuka innych, by byli do jej dyspozycji. Można powiedzieć, że jest to miłość o wielkim brzuchu, do którego wkłada pieniądze, karierę, różne przyjemności, wkłada rzeczy i wkłada ludzi. Żyje ich kosztem. Egoizm jest źródłem wielu nieszczęść na ziemi, bo ciągle jest nienasycony, jest wiecznie głodny. Nienawidzi tych, którzy na jej oczach zjadają to, co ona lubi, wtedy zionie ogniem zazdrości. Ale jest też druga miłość, która staje się pokarmem, by żywić serca tych, których kocha. Miłość, która potrafi dla dobra innych rozdać jako pokarm swoje siły, swój czas, swoje talenty, swoje rzeczy, swoje pieniądze, swoje życie. Szczęście tej miłości jest w dawaniu. Ona nie troszczy się o swój brzuch, ale troszczy się o serce, które rośnie wtedy nie gdy gromadzi, ale gdy rozdaje. I taka miłość jest jak źródło, która daje nieustannie kryształową wodę i ciągle to źródło jest pełne. Im więcej da, tym więcej ma. Dlaczego? Bo ta miłość jest podłączona do źródła łaski, do oceanu miłości Pana Boga. I miłość Boga, Wielki Czwartek, objawia się jako pokarm. Chrystus, Syn Boży, przybył z nieba na ziemię, pokazał, jak wygląda życie, rozdał wszystko, łącznie ze swoją szatą, pozwolił, by ludzie uderzyli włócznią w jego serce i zamienił je w źródło wiecznej miłości. I by ludzie mogli podłączyć swoje serce do tego serca, źródła łaski miłości, ustanowił Najświętszy Sakrament. To stąd czerpiemy miłość. Oto największe wyznanie miłości Boga wobec człowieka. Bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Bierzcie i pijcie, to jest krew moja. Ktokolwiek podchodzi do ołtarza, spożywa Jego ciało, opowiada się po stronie tej miłości, która jest pokarmem dla innych. A kto żyje cudzym kosztem, zapatrzony w swój brzuch i w swoje ja, opowiada się po stronie miłości egoistycznej.
Wielki Czwartek jest wyznaniem wiary w miłość, która jest pokarmem nieba. Miłość pełna szczęścia z powodu uszczęśliwiania innych. Egoista zawsze kapie smutkiem wewnętrznego głodu, bo ciągle mu czegoś potrzeba. Rozgląda się za takim stołem, na którym znajdzie wszystko, na co ma ochotę. A ten, kto prawdziwie kocha, sam się zamienia w stół, dostępny dla wszystkich, których kocha. I to jest stół obfity, bo najcenniejszym daniem na tym stole jest serce pełne dobra i życzliwości. Kończąc, chcę powiedzieć, że każda msza święta ma dwie części. Pierwsza, tu przy ołtarzu, na którym spoczywa miłość Boga, który jest naszym pokarmem. Ale druga część mszy świętej sprawuje się w naszym rodzinnym domu, w naszym miejscu pracy, w wydawnictwie, w szpitalu, w redakcji, gdziekolwiek pracujemy i w odpoczynku. To jest nasz stół, na którym spożywa, spoczywa nasza miłość, ona jest pokarmem dla tych, których kochamy. Jesteśmy na uczcie wielkiej tajemnicy miłości. Dzisiaj mąż może powiedzieć żonie, pan Wiesiek, pani Lilce, dziękuję ci za to, że jesteś moim pokarmem. A żona może powiedzieć mężowi, Karolina Łukaszowi to samo. Dzieci mogą powiedzieć rodzicom, a rodzice dorosłym dzieciom. Dziękuję, że staliście się dla mnie pokarmem. Niech ołtarz miłości postawiony w rodzinnych domach zamienia te domy w niebo. Amen.